Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 13 października a 15 października. I zapraszam. Raport jak zwykle zaczynamy od mapy Ukrainy i odcinka rzeki Oskił. Na odcinku rzeki Oskił mamy do czynienia z spowolnieniem natarcia wojsk ukraińskich oraz kontratakami rosyjskimi, szczególnie z rejonu Kremiennej. Natomiast mamy pełzająco, bardzo powoli pełzające natarcie, które wojska ukraińskie kontynuują w kierunku Swatowo. Mamy informację, że wojska ukraińskie zajęły szereg miejscowości właśnie wzdłuż drogi B66, która tutaj prowadzi do Swatowa, Skupiańska. Mamy tutaj informację o zajęciu Kasiliwki, Kotlariwki oraz jeszcze jednej miejscowości Włodzimierki, która otwiera kierunek północny uderzenia na Niżną Duwankę i obejścia tym samym Swatowa od północy. Natomiast mamy rosnący tutaj opór. Pojawiły się jednostki uzupełnionej jedynej dywizji pierwszej Armii Gwardyjskiej, Armii Pancernej, 47. Dywizji Gwardyjskiej, Dywizji Pancernej na froncie oraz mamy zaciekłe walki pomiędzy Kremienną a Ternową. Mamy tutaj informację o atakach, kontratakach. Dalej sytuacja jest niejasna. Był filmik Ternowej, gdzie faktycznie byli żołnierze, którzy zginęli, Rosjanie, wioska odbita, więc tutaj jakiś kontratak był faktycznie, tak jak wspominałem ostatnio był, bo walczyli, natomiast zakres tego uderzenia faktycznie był większy i doprowadziło to do czasowych sukcesów wojsk rosyjskich na tym odcinku. Jednak kontratak, tak jak ostatnio wspominałem, odrzucił ich, ale nie zakończyło to walk w tym rejonie, gdyż one są cały czas tutaj są i są toczone. Nie wiemy, jaki jest status miejscowości Dibrowne, bo nie ma żadnych informacji. Natomiast mamy tutaj informacje o zaciekłych walkach prowadzonych przez wojska Ługańskiej Republiki, chociaż teraz już Rosji, oraz szeregu innych jednostek, łącznie z żołnierzami grupy Wagnera, którzy się tutaj pojawili. Szef grupy Wagnera skierował w ten rejon 2000 Wagnerowców, więc mamy tutaj no dość duże wzmocnienie sił rosyjskich oraz generalnie no, przypływ nowych sił. Jak widzicie, no, ta linia obrony tutaj naprawdę robi wrażenie. Wiemy, że wojska rosyjskie budują linię umocnień, na których ma być zatrzymane całkowicie natarcie wojsk ukraińskich w tym rejonie. Przejdźmy na rejon Siewiersk-Bachmut. Siewiersk-Bachmut. Na odcinku siewiersko-bachmuckim mamy informację o walkach w rejonie Jakowliwki, Sołedaru, Bachmuckie oraz samego Bachmutu. Do samego Bachmutu przejdziemy na następnej mapie. Mamy informację o walkach w tym rejonie. Walki tutaj są zaciekłe. Główną siłą napędową tych ataków są żołnierze grupy Wagnera. Ostatnio czytałem bardzo fajną opinię, że w sumie żołnierze wagnerowcy w ogóle odcinają się od działań, nieudolnych działań armii rosyjskiej. Sami twierdzą, że wszystkie sukcesy, jakie odnotowano w tym rejonie, zawdzięcza armia rosyjska tylko im i to oni ponoszą największy koszt tej całej operacji, gdyż reszta armii jest nieudolna, nie potrafi walczyć. I tutaj no, trzeba przyznać, że mają w pewnym sensie rację, ale w sensie takim, że te sukcesy, które tutaj były, faktycznie oni największy wpływ na to, co się tutaj działo w tym rejonie. Jeżeli chodzi o rejon Biłochoriwka, Spirne, nie mamy informacji, przynajmniej ja nie mam informacji o walkach. Mamy tutaj to przegrupowanie, które mówiłem ostatnio o tym przegrupowaniu. Ono się pojawiło, pojawiły się nowe jednostki i faktycznie ono cały czas trwa. Mam wrażenie, że ono cały czas trwa. Przejdźmy sobie na mapę Ukrainy i z mapy Ukrainy przejdźmy na odcinek bachmucki. Na odcinku bachmuckim mamy kolejne dni, które tutaj pokazują, jak zaciekłe są te walki. Jest filmik, puszczę wam ten filmik, pokażę wam ten filmik. Na tym filmiku widać powtórkę z historii, bo ten teren naprawdę wygląda jak wojna pozycyjna na froncie zachodnim podczas Wielkiej Wojny, czyli I wojny światowej na froncie zachodnim. No, sam krajobraz bardzo przypomina ten właśnie z I wojny światowej. No, jest ponury, jest dosłownie przemielone wszystko artylerią. Same kikuty drzew pokazują, jak wyglądała ta pierwsza wojna światowa, walki w rejonie bachmuckim właśnie, w sumie samego podejścia do Bachmutu. Po zdobyciu Wesołej Dołyny, Zajcewa, wojska rosyjskie, a szczególnie właśnie jednostki Wagnera, które są tutaj główną osią walk i główną osią napędową tych ataków, doprowadziły do zdobycia skrzyżowania M03 drogą na Pokrowskie. Mamy tutaj walki na podejściach już bezpośrednio do Bachmutu. Wiemy, że zaciekłe walki trwały tutaj o miejscowość, w sumie w rejonie wysypiska śmieci z miasta Bachmut oraz o miejscowość Opytne oraz miejscowość Iwanochród. Szczególnie o tą miejscowość Iwanochród bardzo zaciekłe walki, kontrnatarcie Przeciwuderzenie ukraińskie doprowadziło do odzyskania tej miejscowości, ustabilizowało sytuację. Wiemy, że kontruderzenia wykonywały tutaj oddziały 115 Brygady Zmechanizowanej, a na południe doszło do rotacji. Z frontu została wyciągnięta 72. Brygada Zmechanizowana, która tutaj walczyła, i jej miejsce zajęła świeża 110. Brygada Zmechanizowana z Korpusu Rezerwowego. Ona przejęła tutaj pozycję i wsparła przeciwuderzenie w rejonie Opytnego, paraliżując i stabilizując ten odcinek frontu. Natomiast no, bardzo zmęczona pewnie jest 58., która walczy tutaj już bardzo długo, pewnie też będzie wymieniona. Bardzo ciężko ocenić, jak będzie się toczyły walki. W sumie Ukraińcy mogą zawsze się wycofać. Same walki o Bachmut mogą być bardzo krwawe. Ciekawe pytanie, co dalej, bo nawet gdyby się udało Rosjanom zdobyć Bachmut jakimś cudem, czy po zaciekłych walkach wykrwawiając się, to sami stwierdzili też i żołnierze z grupy Wagnera, że oni ponoszą największe straty i te straty na pewno są, bo ten krajobraz po jednej i po drugiej stronie frontu naprawdę robi ogromne wrażenie. Na pewno tutaj będzie miało znaczenie. Po zdobyciu, czy ewentualnym zdobyciu Bachmutu przez wojska rosyjskie otwierają się nowe kierunki, ale wszystko to jest bez sensu. W sumie dlaczego powiem, jakie hipotezy przedstawił major Fischer w ostatnim artykule. Bardzo ciekawe w sumie, ale jak zaznaczył, wojna to jest wojna i wszystko jest możliwe. Przejdźmy sobie do mapy Ukrainy i przejdźmy sobie na linię ATO. Na linii ATO mamy zmniejszenie natężenia walk, ale to nie znaczy, że tych walk nie było. Oczywiście te walki były. Atakowana była Kamianka, Opytne, Marinka. Ponadto cała linia była pod ogniem artylerii rosyjskiej. Wszystkie te ataki tutaj w tym rejonie były odparte, nie zakończyły się żadnym sukcesem strony rosyjskiej. Przejdźmy sobie na mapę Ukrainy. Przejdźmy sobie na odcinek zaporowski. Na odcinku zaporowskim, po ostatnich informacjach o walkach w rejonie Połochny, przez te 3 dni nie było żadnych informacji o walkach. Mieliśmy ostrzał Zaporoża, oczywiście ostrzał po obu stronach linii frontu oraz wybuchy w rejonie lotniska w Melitopolze. Na ten moment nic więcej w tym rejonie się nie dzieje. Mamy pewne wątpliwości, czy będzie tu operacja ofensywna, czy nie. Natomiast ciężko nam ocenić, co tu naprawdę będzie się działo. Jest to jedna z lepiej przygotowanych linii i ona, że tak powiem, jest dobrze broniona przez stronę rosyjską, ale to nie znaczy, że wojska ukraińskie nie mają szans z nową ofensywą. Tym bardziej, że wszystkich nas nurtuje pytanie, gdzie są związki Wśród nich i pierwsza samodzielna brygada pancerna. Co one robią, gdzie się będą przygotowywać? Na ten moment ja nie potrafię odpowiedzieć. Nie potrafię też odpowiedzieć, kiedy będzie ofensywa. Okienko pogodowe, że tak powiem, coraz bardziej się nam kurczy i zastanawiam się, czy będzie, czy nie będzie jakiejś ofensywy w tym rejonie. Na to odpowiedź zna tylko ukraińskie dowództwo i liczę na to, że wkrótce nam wyjawi, tym bardziej wyjawi te informacje, bo coraz więcej informacji wskazuje, że Rosja chciałaby podpisać zawieszenie, które chciałaby wykorzystać do wzmocnienia przegrupowania i uderzenia w 2023 roku. Oczywiście ma rację Ukraina, że nie chce się zgodzić na takie coś, tym bardziej, że no, czas, który by otrzymała Rosja, pewnie zostałby też wykorzystany do wyszkolenia rezerw, z mobilizacji oraz ewentualnego przygotowania dalszego natarcia i otwarcia na przykład nowego kierunku, jakim jest odcinek kijowski, bo przecież mamy informację o tym, że Łukaszenko popiera już jawnie Władimira Putina, pana P, może tak będzie lepiej nawet mówić, gdyż nie tylko wysyłał amunicję do tej pory, czy leczył, jak to sam mówił, żołnierzy rosyjskich, ale teraz mówi już o zgrupowaniu białorusko-rosyjskim, o liczebności 70 tysięcy, o transportach broni, które są wysyłane do Rosji w ramach wsparcia sojusznika. No, mamy szereg czynności, które już jawnie pokazują Białoruś jako agresora. Czy stać ich na uderzenie w tym miejscu? Nie wiem. Na pewno są tam siły ukraińskie. One mają też już kilka miesięcy, miały wiele miesięcy na to, żeby przygotować. Chociaż też byłem zaskoczony artykułem, jaki czytałem, że strona ukraińska do samego 24 lutego próbowała, że tak powiem, nakłonić Łukaszenkę do współpracy między Ukrainą a Białorusią i nie spodziewała się tego uderzenia przez Białoruś. Świadczyłoby o tym, że jak szybko Rosjanie przeszli te 60-70 km od granicy pod Kijów. No i z drugiej strony też jest pytanie, czy ewentualne działania ofensywne z Białorusi nakłonią stronę ukraińską do działań na Białorusi, ale bardzo wątpliwa sprawa, gdyż no, Ukraina nie chce być postrzegana jako agresor, bardziej jako państwo broniące własnego niepodległego państwa i własnego terytorium. Przejdźmy sobie na mapę Ukrainy. No, został nam jeszcze jeden odcinek, odcinek chersoński. A na odcinku chersońskim mieliśmy informację do dnia 14 o walkach w rejonie Dawidowego Brodu, Bruskińskie, Borozeńskie, aż do dnia 15, a dokładnie do godziny 3 rano, kiedy to rosyjski Telegram zapłonął, że rozpoczęła się nowa ofensywa ukraińska. Oczywiście tak, zaczęły się jakieś działania, nie wiemy, czy jest to nowa ukraińska ofensywa w tym rejonie, ale o 3 w nocy rozpoczęło się potężne uderzenie artyleryjskie od Dawidowego Brodu przez cały ten odcinek aż do miejscowości Miłowe, głównej pozycji, jednej z głównej pozycji wzdłuż drogi do Nowej Kachówki. Mamy tutaj informację o ataku. Około godziny 9 był pierwszy atak. Zakończył się on zdobyciem Czerwonego Jaru. Wejście odwodów rosyjskich spowodowało, że Czerwony Jar znowu został odbity zagarnięty przez wojska rosyjskie, a siły ukraińskie wycofały się i po południu informacje o ponownej nawale. Jaki mój wniosek? Może jakieś plany ofensywne są. Według mnie pierwsza nawała artyleryjska miała zniszczyć rozpoznane pozycje rosyjskie w tym pasie. Atak wykonany przez oddziały 17. Brygady Pancernej wsparte przez oddziały 60. Brygady Zmotoryzowanej miały nacierać w kierunku Miłowe, Czerwony Jar, a oddziały 46. z Dawidowego Brodu miały uderzyć na Bruskińskie i wzdłuż drogi też na Nową Kachówkę. Natomiast nieudane to, znaczy nieudane czy nieudane, wszystko zależy od tego, jakie były cele tego uderzenia. Wiemy, że po południu nastąpiło drugie uderzenie artyleryjskie. Walki z tego rejonu, cały czas mamy informacje o walkach w tym rejonie, natomiast czy jest to główne uderzenie, nie wiem. Jak dla mnie bardziej jest to rozpoznanie bojem, tym bardziej niszczenie, wykorzystanie artylerii. W sumie Rosjanie bardzo tam skarżą się na intensywne działanie lotnictwa i helikopterów ukraińskich w tym rejonie, w dużych grupach, jak oni to sami określili. Więc mamy tutaj naprawdę bardzo ciekawą sytuację. Jak się ona rozwinie, nie wiem. Natomiast wiemy, że to pierwsze dane natarcie ma ciąg dalszy. Nagrywam po południu 15, więc też jestem ciekaw. Na bieżąco najwyżej będziemy aktualizować pod filmem, jak się ta operacja tutaj będzie układała dla strony rosyjskiej i dla strony ukraińskiej. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje z tego rejonu, bombardowana była Nowa Kachówka, Beresław, Kachówka oraz mamy informację, że dzięki HIMARSom nakryto stanowisko dowodzenia 205. Brygady Zmechanizowanej i ataku na stanowisko dowodzenia zginął dowódca tej brygady, pułkownika Eduarda Szandurę. No, strata samego dowódcy jest ciężka, tym bardziej w rejonie działania tej brygady, która no, ma kluczowe znaczenie, może mieć kluczowe znaczenie dla dowództwa obrony tego odcinka. Jak widzimy, blokuje drogę z Dawidowego Brodu do Nowej Kachówki przez Beresław, więc tutaj może mieć to naprawdę znaczenie. Miałoby to znaczenie do tego natarcia, które jest wykonywane. Oprócz tego mamy informację o atakach w tym rejonie na 5 magazynów amunicji oraz stanowisko dowodzenia batalionu zmechanizowanego. Bez określenia, nie jestem w stanie określić. Jest taka informacja i oczywiście cały czas pod ogniem są też przeprawy przez Dniepr, więc tutaj jak najbardziej. Przejdźmy sobie na drugi kawałek frontu. Wkrótce wrócimy do jednego odcinka. Będzie mapa połączona, bo chciałem ją przybliżyć taktycznie, ale widzę, że jednak to przeskakiwanie troszeczkę się mija z celem, więc zobaczymy. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj przegrupowania po jednej i po drugiej stronie. Oczywiście bombardowany Chersoń, przeprawy. Oczywiście mamy też informację o przegrupowaniu w ten rejon. Dokładnie widziałem zdjęcie żołnierzy 128 Brygady Posad Pokrowskie, więc mamy wzmocnienie tutaj tego odcinka. Czy będzie to niosło dodatkowe działania w tym kierunku? Myślę, że tak. Tym bardziej, że pojawiło się wywiad z jednym z dowódców bodajże 63., czy z oficerem prasowym, czy dowódcą 63. Brygady Zmechanizowanej. I w sumie dziennikarz pytał odnośnie tego, czy Chersoń będzie wyzwolony, ale jasnej deklaracji nie było, natomiast zajadał sobie smacznie arbuza, więc <laughs> no, obwód chersoński, symbolem obwodu chersońskiego jest arbuz, więc myślę, że samo to dało do zrozumienia, że celem Ukrainy no, przed zimą prawdopodobnie, chociaż ciężko im będzie to zrobić, nie mówię, że jest to niemożliwe, ale jest, mają plan taki, żeby jednak zdobyć ten Chersoń i no, ustawić tą linię obrony w tym rejonie. Na koniec chciałem tylko powiedzieć o hipotezach majora Fischera, który tutaj Ma w sumie idiotyczne, on to określił jako idiotyczne decyzje Rosjan i na punkt pierwszy dał właśnie odcinek chersoński. Jak mówi, no, uporczywe trzymanie przyczółka pod Chersoniem, skąd nie można już wyprowadzić ani natarcia na Mikołajów, Odessę czy Krzywy Róg, nie mówiąc już o dalszej części Ukrainy, no, jest bezsensownym trzymaniem tego przyczółka, tym bardziej, że jest problem z dowożeniem amunicji, przeprawami przez Dniepr, więc tutaj trzymanie tego no, jest problemem, który sami sobie gotują. Czy hipoteza trafna? Jak najbardziej zgadzam się z majorem Fischerem. Druga jego hipoteza, idiotyczne decyzje, to są natarcia pod Bachmutem, w którym pisze, że po rosyjskiej katastrofie pod Iziumem, Kupiańskiem, utracie Łymania, natarcie spod Bachmutu na północ straciło sens. Dlaczego? On tutaj się zastanawia, dlaczego tego nikt nie odwołał. Dlaczego nikt realnie nie ocenił sytuacji i nie nakazał przejść do obrony, aby przegrupować wojska na inne odcinki, ale tutaj jaka będzie decyzja? Trzecia idiotyczna decyzja to są pseudozmasowane ataki na infrastrukturę krytyczną. Oczywiście, jak już widziałem komentarz, no nie będę mówił, że Onucy czy trolla, który mi pisał, że w Kijowie rakieta S-300 ukraińska spadła na plac zabaw. No to słuchajcie, no naprawdę ręce się załamują. Za chwilkę nam powiedzmy, będą pisać osoby, że no przecież te dzieci zostały zabite przez samych Ukraińców. No tak, oczywiście, wszyscy zabijają, tylko nie Rosjanie. Sorki, wybaczcie, ale no, ja już po prostu czasem nawet już nie czytam tych komentarzy do końca, tylko po prostu usuwam. Nie dlatego, że każdy ma prawo się wypowiedzieć, ale słuchajcie, no szanujmy się, chociaż wiem, że do niektórych to i tak nie trafi. Słuchajcie, tyle z tego odcinka, tyle na dziś. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.